Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, gdy czytam Ewangelię, to mam tak dużo takich dobrych myśli. Nie wiem, czy też tak czasami macie, że gdy coś czytacie, to tak na początku czytamy to tak zwyczajnie, a potem zaczynamy tak coraz wolniej, coraz wolniej i tak się wsłuchujemy w każde słowo. I chciałabym, żebyście zwrócili uwagę dzisiaj na jedną ważną rzecz, że każdy z nas jest kochany, że każdy z nas jest ważny, że każdy z nas jest niezastąpiony, każdy z nas jest dzieckiem Bożym. Bóg, tworząc ten piękny świat i stwarzając człowieka, każdego z nas, bardzo chciał, żebyśmy na tym świecie byli. I chcia-, chciałam Was zaprosić do takiego, takiego przemyślenia, takiej refleksji. E, czy myślicie o tym często, że jesteś ważny, że jesteś ważna, że, że coś znaczy, że jesteś kimś wyjątkowym? I co to tak naprawdę znaczy, że jestem ważny, że jestem, że, że jestem kimś wyjątkowym? Czy to jest powód do tego, żeby chodzić i mówić, no patrzcie, jestem ważny, jestem ważna? Czy to jest powód do tego, żeby właśnie czynić różne dobre rzeczy? Dla mnie bycie takim ważnym i wyjątkowym i takim kochanym przez Pana Boga, to znaczy, że ja mogę zrobić bardzo wiele różnych rzeczy, nawet gdy mi się nie chce, nawet gdy jestem zmęczona albo mam takiego lenia czasami w sobie. Gdy sobie przypomnę, że Pan Bóg mnie stworzył, żebym tutaj robiła różne dobre rzeczy, to ja mam siłę i ja jestem w stanie pokonać ten lęk, tego lenia. Jestem w stanie mm, zrobić więcej, niż mi się wydaje. Pomyślcie sobie, kiedy ostatnio y, tak się zdarzyło, że nie chciało wam się wstać rano do szkoły, albo gdy ktoś o coś was poprosił, żeby coś zrobić dla kogoś, no to mieliście tysiące powodów i to takich dobrych powodów, nie wymyślonych, tylko rzeczywiście to były powody, że nie masz czasu, nie możesz tego zrobić. Y, a gdyby tak, i tutaj zapraszam was do takiego zadania, gdy przyjdzie taki moment, nie będziesz ci się chciało wstać rano, albo ktoś ci o coś poprosi, a ty naprawdę nie masz czasu, ale powiesz, dobra, ja to zrobię dla ciebie. To co się wtedy wydarzy? Gdybyście tak sobie pomyśleli, że mam takie postanowienie, że tak będę próbować, będę próbować znajdować okazję do robienia dobrych rzeczy, bo jestem ważny, bo jestem wyjątkowy, bo Pan Bóg mnie stworzył do robienia pięknych rzeczy. Hmm? Co wy na to?
Trzymam kciuki, bo wiem z doświadczenia, że jak oddajemy swój czas drugiej osobie, jak oddajemy czas Panu Bogu, to, to ten czas w jakiś przedziwny sposób się rozciąga, że mamy czas na wszystko inne też. Jestem ważny, jestem potrzebny, jestem wyjątkowy, żeby być dla innych, żeby służyć innym, żeby być pięknym uczniem Pana Jezusa. Dzisiaj taka refleksja z Ewangelii, w której jest jeszcze więcej tajemnic i niespodzianek. Zachęcam, żebyście sobie ją przeczytali tak spokojnie. I jestem też ciekawa, co wy tam usłyszycie w tej Ewangelii najbardziej. Może napiszecie w komentarzach. Szczęść Wam Boże, dobrego dnia.